Jestem absolwentem historii na Uniwersytecie Gdańskim. Tę historię wybrałem po paru wcześniejszych próbach, bo wcześniej usiłowałem studiować w szkole rybołówstwa morskiego, do czego się kompletnie nie nadawałem. Próbowałem zdawać do Wyższej Szkoły Sztuk Pięknych w Gdańsku, ale nie złożyłem papierów w porę i w końcu wylądowałem na tej historii. To już był wybór bardziej świadomy, ponieważ historia jako dziedzina nauki, jako fascynująca kraina niezwykle ciekawych rzeczy interesowała mnie od dzieciństwa. W tym sensie to było pójście za jakimś oczekiwaniem życiowym, nadzieją, że się spotka, przeczyta czy dowie o rzeczach ciekawych, fascynujących. Chciałem znać historię, lepiej ją poznać i tego wyboru nie żałuję. Historyk, jeżeli się przykłada do tego, jeżeli to studiowanie traktuje poważnie, ma szansę zdobyć możliwie szerokie horyzonty. Nie to, żeby znać się na wszystkim jednakowo dobrze, bo to jest niemożliwe, ale jest w stanie poruszać się w nieraz bardzo od siebie odległych, różnych dziedzinach. Historia to również jest szansa spotkania w murach uczelni ciekawych ludzi. Oczywiście bywają profesorowie niekoniecznie godni tego miana, ale jest większa szansa niż gdzie indziej, że na uczelni wyższej znajdzie się umysły wybitne, że będzie się od kogo móc uczyć, że odnajdzie się wzory do naśladowania, wybitni humaniści, uczeni. Ja miałem szczęście takich ludzi znaleźć, ale także wśród kolegów z roku, czy w ogóle na uczelni, na ogół trafiają na tę historię, choć nie zawsze, ale na ogół ludzie inteligentni, ludzie zaciekawieni światem, chętni do poszerzania swojej wiedzy. Mnie przypadło studiować w bardzo gorących czasach, gorących politycznie. Na studiach przeżyłem i marzec 68 roku, i grudzień 70, a to działo się w moim rodzinnym Gdańsku. Czyli byłem świadkiem wydarzeń budzących grozę, przeraźliwych. I to były też uniwersytety, to była też uczelnia na żywo, gdzie te miesiące, marzec czy grudzień, często uczestnikom różnych protestów garbowały skórę. To były takie ćwiczenia z historii, pobierane często za niemałą cenę, ale one też uczyły. Czyli Historia stwarza szansę rozumienia różnych zjawisk i procesów dziejowych, politycznych, społecznych, gospodarczych. Ja dzięki temu, czego się uczyłem na uniwersytecie, ale też dzięki temu, co widziałem na ulicach Gdańska, nie miałem cienia złudzeń co do istoty systemu komunistycznego, bo widziałem na własne oczy jego odstręczającą twarz, jego oblicze odrażające. Widziałem metody, którymi się posługiwał, bicie ludzi, strzelanie do ludzi. No, to jest nauka, którą się pobiera na całe życie. Oczytanie, wiedza pozwalają lepiej zrozumieć różne inne światy, różne inne kraje, państwa, narody. Przecież nie zrozumiemy obolałości dzisiejszych Węgrów, różnych traum czy frustracji Węgrów, nie znając traktatów Trianon w 20 roku, po I wojnie światowej, który odebrał Węgrom 2/3 ich terytorium. Ta rana się nie zabliźniła. Ona pozwala lepiej rozumieć reakcje współczesnych Węgrów. Możemy mnożyć te przykłady, ale nauka historii sprawia, że jeżdżąc po świecie, po Europie, a miejmy nadzieję, że kiedy pandemia minie, znów będziemy mogli wyruszać w rozmaite podróże, jeżeli jesteśmy w jakimś kraju, to znając jego historię, lepiej rozumiemy obyczaje, zachowanie jego mieszkańców, tradycję, specyfikę tego kraju, tego narodu, lepiej tych ludzi rozumiemy. Czyli historia sprzyja lepszemu porozumiewaniu się bardzo różnych ludzi.